Oto prawie trzydziestodwucalowy monitor o rozdzielczości cztery K, matrycy I P S i sześćdziesięciohercowym odświeżaniu. No do tej pory brzmi dość klasycznie, prawda? Ale nie dajcie się zwieść, ponieważ jest to Smart Monitor od L G oparty o system WebOS, który możemy sterować za pomocą takiego oto pilota albo naszych palców, ponieważ mamy tutaj dotykowy ekran. Pauza, play i jedziemy. Ale to tylko początek atrakcji, ponieważ w pudełku czeka na nas takie oto ramię, które pozwala nam wyregulować ten sprzęt jak tylko chcemy, również obrócić go do pivota. Ekran sam wykryje zmianę i z automatu dostosuje odpowiednio wyświetlane przez nas multimedia. Wszystko jeździ na ruchomej podstawie, dzięki której będziemy mogli nawet z tym sprzętem tańczyć, ale tego nie polecam, bo wciąż jesteśmy jednak uzależnieni od zasilacza, który musimy do tego monitora podpiąć. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ten sprzęt wypada w takim zwykłym codziennym użytkowaniu, pracy, oglądaniu multimediów, czy też podczas grania, bo podpiąłem do niego konsolę nowej generacji, ale też peceta, to bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia jego pełnej recenzji na naszym X-komowym kanale na YouTubie, do której link podpinam Wam tutaj pod spodem.